Wyobraź sobie chłodny jesienny poranek. Słońce ledwo przebija się przez mgłę, a na ulicach miasta panuje delikatna niepewność. W tej scenerii, w małym mieszkaniu na przedmieściach, siedzi młody przedsiębiorca. Nazwijmy go Marek. Marek pracował przez lata, wierząc, że system, w który inwestował swoje oszczędności, daje mu bezpieczeństwo. Bankowe konto, lokaty, akcje, wszystko to wydawało się solidne i przewidywalne. Pewnego dnia, podczas przeglądania wiadomości, natrafia na artykuł o rosnącej inflacji i podwyżkach stóp procentowych. W chwili, gdy autor tekstu ostrzegał, że tradycyjne inwestycje mogą szybko stracić na wartości, Marek usiadł ze szklanką gorącej kawy i poczuł, jak ziarno wątpliwości kiełkuje. Co jeśli wszystko, na czym budował swoje bezpieczeństwo, wkrótce stanie się jedynie iluzją? To był moment przebudzenia, pierwszy sygnał, że być może istnieje coś więcej, coś, o czym niewielu mówiło głośno. I wtedy zaczęła się podróż Marka w świat metali szlachetnych. Nie chodziło tu tylko o tradycyjne inwestowanie. Okazało się, że bogaci od dawna odkryli tajemnicę. Prawdziwa wartość nie płynie z cyfrowych liczb na koncie bankowym, lecz z materiałów, które mają realną, namacalną wartość – złota i srebra. W tej części dowiesz się, dlaczego tradycyjne sposoby oszczędzania zawodzą oraz jakie sygnały mogą wskazywać na to, że nadszedł czas na zmianę sposobu myślenia o pieniądzach. Marek zaczął czytać o kryzysach finansowych z przeszłości. Historia Grecji, Wenezueli czy Argentyny ujawniała, że system oparty na papierowych pieniądzach upada, gdy inflacja wymyka się spod kontroli. Ludzie tracili oszczędności, a ich życie zamieniało się w walkę o każdy grosz. W takich momentach metale szlachetne zyskiwały na wartości, bo były czymś więcej niż tylko zapisem na papierze. Były realnym, namacalnym zabezpieczeniem. Wyobraź sobie starożytnego kupca, który przechowywał swoje bogactwo w postaci złotych i srebrnych monet. Ta wartość przetrwała wieki, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Tak właśnie działa zabezpieczenie, o którym mówią najtężsi strategowie finansowi. Nie jest to już kwestia loterii czy przypadkowego szczęścia, to wynik długofalowej strategii, która pozwala na ochronę majątku nawet w najbardziej burzliwych czasach. W tej części filmu przyjrzymy się szczegółowo historii metali szlachetnych, które przez wieki stanowiły o sile i stabilności. Poznasz opowieści o kryzysach, w których inwestorzy, którzy zainwestowali w złoto i srebro, nie tylko przetrwali, ale również zarobili. To nauka z przeszłości, która dziś ma kluczowe znaczenie. Bo choć technologia idzie do przodu, zasada pozostaje ta sama. Wartość materialna jest wieczna. Gdy już zrozumiesz historię, zaczniesz dostrzegać mechanizm, który kieruje rynkami. Współczesny świat finansów opiera się na zaufaniu. Banki, rządy, międzynarodowe instytucje, wszystkie te podmioty opierają swoje działania na tym, że ludzie wierzą w stabilność systemu. Ale co się stanie, gdy to zaufanie zostanie nadszarpnięte? W tej części zagłębimy się w mechanizmy inflacji oraz w sposób, w jaki rosnące stopy procentowe wpływają na tradycyjne inwestycje. Opowiem Ci, jak rośnie presja na system finansowy i dlaczego w obliczu takiej presji bogaci szukają alternatyw.
Dowiesz się, że złoto i srebro nie są tylko bezpiecznymi przystaniami, ale dynamicznymi aktywami, które nie tylko zachowują wartość, ale potrafią również generować zyski. To właśnie dzięki tej właściwości, nawet gdy oprocentowanie rośnie, a tradycyjne lokaty stają się mniej opłacalne, metale szlachetne nadal dają realny zwrot z inwestycji. Poznasz zasady działania rynku metali szlachetnych, dowiesz się, jak jest on powiązany z globalną gospodarką i dlaczego ta relacja jest kluczowa dla Twojego majątku. Poczujesz, że mechanizm ten funkcjonuje jak dobrze naoliwiona maszyna, a Ty masz teraz szansę wsadzić się na ster. Podczas jednej z rozmów z tajemniczym doradcą finansowym Marek usłyszał rzeczy, które zmieniły jego perspektywę. Banki nie chcą, żebyś znał prawdę, powiedział doradca, spuszczając wzrok. Mówiono mu, że tradycyjne instytucje finansowe zawsze będą starały się ograniczać twój dostęp do wiedzy o alternatywnych inwestycjach. I to prawda. Banki koncentrują się na zarabianiu na twojej nieświadomości. Dostarczają gotowe rozwiązania, lokaty, kredyty, wszystko, co ma na celu utrzymać cię w systemie, z którego nie potrafisz się wydostać. W tle jednak krąży cicha rewolucja, rosnące zainteresowanie złotem i srebrem. W tej części filmu odkryjesz kulisy działań, których nie ujawniają ci żadne banki ani agenci rządowi. Dowiesz się, jak ustawiają reguły gry, abyś nie wiedział o alternatywnych sposobach zabezpieczenia swojego majątku. Poczujesz emocje, jakie towarzyszą tym rozmowom. Rozmowom, które zmieniają zasady i wyznaczają nowe standardy w światku inwestycji. Poznaj trik, który pozwala zarabiać nawet przy rosnących stopach. Wyobraź sobie, że świat zmienia się dynamicznie. Stopy procentowe rosną, inflacja przyspiesza, a tradycyjne inwestycje przestają dawać satysfakcjonujący zwrot. Dla większości ludzi to koniec marzeń o stabilności finansowej. Ale bogaci, oni mają inny plan. W tej części poznasz sekret, który stosują najbogatsze elity świata. To trik, który pozwala im nie tylko przetrwać, ale również zarabiać na zmianach gospodarczych. Kluczem jest dynamiczne zarządzanie portfelem opartym na metalach szlachetnych. Nie chodzi tu tylko o kupno złota czy srebra. To sztuka przewidywania momentu, kiedy wartość tych metali zacznie gwałtownie rosnąć. Nauczy się korzystać z lewarowania i strategii hedgingowych, które chronią przed spadkami wartości tradycyjnych aktywów. Odkryjesz, jak przy pomocy odpowiednich instrumentów finansowych, takich jak kontrakty terminowe czy opcje, można zwiększyć zysk nawet w niekorzystnych warunkach rynkowych. Przedstawimy Ci przykłady z życia, gdzie inwestorzy, stosując ten trik, osiągnęli zyski, gdy inni panikowali. Będziesz świadkiem, jak działa mechanizm, który pozwala przechytrzyć rynek, korzystając z rosnących stóp procentowych. Na końcu tej części otrzymasz praktyczne wskazówki, które możesz zacząć wdrażać od zaraz. Strategia dywersyfikacji. Nie stawiaj wszystkiego na jedną kartę.
Klucz do sukcesu tkwi w dywersyfikacji. Marek zrozumiał, że nie można trzymać wszystkich oszczędności w jednym aktywie, niezależnie od jego potencjału. Złoto i srebro są potężne, ale nawet one mogą przynieść straty, jeśli rynek ulegnie gwałtownym zmianom. W tej części dowiesz się, jak odpowiednio rozłożyć swoje inwestycje, by zmniejszyć ryzyko. Poznasz sposoby na zabezpieczenie kapitału poprzez połączenie aktywów materialnych, metale szlachetne, z cyfrowymi instrumentami finansowymi. Nauczysz się, jakie proporcje inwestycji stosować w portfelu, aby nie tylko chronić majątek, ale też generować stały wzrost wartości, nawet w czasach niestabilnych warunków gospodarczych. Opowieść Marka pokazuje, że nie wystarczy tylko kupić złota. Trzeba wiedzieć, kiedy sprzedać część, kiedy dokupić. To wymaga nieustannego monitoringu rynku, ciągłego uczenia się i gotowości do szybkiej reakcji. Dostarczymy Ci konkretne przykłady, analizę historycznych trendów oraz wytyczne, które pozwolą Ci stworzyć własną strategię dywersyfikacji. Bo tylko wtedy możesz naprawdę zabezpieczyć swój majątek przed nieprzewidywalnymi wstrząsami gospodarczymi. Inwestowanie to nie tylko liczby i wykresy. To także emocje, strach i chciwość. W trudnych chwilach większość inwestorów traci rozsądek, sprzedaje w panice, kupuje w euforii. W tej części skupimy się na psychologii inwestowania. Opowiemy historię Marka, który musiał stawić czoła swoim najgłębszym lękom. Kiedy rynki zaczęły gwałtownie reagować na rosnące stopy procentowe, wielu jego znajomych popadło w panikę. Jedni sprzedawali, inni kupowali bez zastanowienia. Marek jednak dzięki zimnej głowie i dokładnie opracowanej strategii trzymał się planu. Dowiesz się, jak radzić sobie z emocjami, jakie techniki stosować, by nie dać się ponieść panice i jak utrzymać długoterminowy cel na pierwszym miejscu. Poznasz także wskazówki ekspertów, którzy mówią, że najlepsze decyzje inwestycyjne podejmuje się właśnie wtedy, gdy serce bije mocniej, a umysł pracuje na najwyższych obrotach. To nauka nie tylko o finansach, ale o tym, jak stać się mistrzem własnych decyzji. Podsumowując, tajemnica bogaczy nie leży tylko w posiadaniu metali szlachetnych. To cała strategia, która łączy dywersyfikację, zarządzanie emocjami i ciągłą edukację finansową. Oto konkretny plan, który możesz zastosować, by zabezpieczyć swój majątek w nadchodzących latach. jeden. Rozpocznij edukację. Zacznij czytać książki, słuchać podcastów i uczestniczyć w webinariach o inwestycjach w metale szlachetne. Zrozumienie mechanizmów rynku to Twój pierwszy krok do wolności finansowej. dwa. Zrób audyt swoich finansów. Sprawdź, w jakich aktywach trzymasz swoje oszczędności. Zastanów się, czy całość lub większość tych środków jest naprawdę bezpieczna przy rosnących stopach procentowych. trzy. Zainwestuj w metale szlachetne. Wybierz sprawdzone formy inwestycji, na przykład fizyczne złoto i srebro, certyfikaty czy fundusze inwestujące w metale. Pamiętaj, aby nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. cztery.
Dywersyfikuj swój portfel. Poza metalami szlachetnymi rozważ inwestycje w nieruchomości, inne surowce lub nawet kryptowaluty, które funkcjonują na zasadach decentralizacji. Każdy z tych aktywów ochroni cię przed nadmierną zmiennością jednego rynku. pięć. Stwórz plan awaryjny. Zabezpiecz część środków w gotówce lub łatwo dostępnych aktywach, tak abyś mógł szybko reagować w sytuacji nagłych kryzysów. sześć. Monitoruj rynki i utrzymuj elastyczność. Sytuacja gospodarcza zmienia się dynamicznie, dlatego regularnie przeglądaj swoje inwestycje i bądź gotowy na korekty w swoim planie. siedem. Współpracuj z ekspertami. Nie bój się zainwestować w konsultacje u specjalistów, którzy mają doświadczenie w zarządzaniu portfelem opartego na metalach szlachetnych. Wiedza zdobyta od profesjonalistów często jest bezcenna. Twoja droga do zabezpieczenia majątku zaczyna się już teraz. Nie czekaj na sygnał kryzysowy, działaj zanim system, na którym opierasz swoje bezpieczeństwo, zawiedzie. Podczas gdy większość ludzi ślepo ufa w to, co im wmówiono przez lata, ty masz szansę wyjść naprzeciw rzeczywistości. Sekret bogaczy nie polega na szybkich zyskach czy spekulacjach. Polega na budowaniu fundamentu, który przetrwa najgorsze scenariusze. Tajny sposób bogaczy na złoto i srebro. Nikt ci tego nie powie, to nie tylko tytuł. To wezwanie do przebudzenia, do podjęcia świadomej decyzji. To szansa, by zrozumieć, co naprawdę jest ważne. Realna wartość, której nie da się zmanipulować przez rosnące stopy procentowe czy inflację. Jeśli chcesz, aby twoje oszczędności nie były tylko cyfrową liczbą, która może zostać zmieniona w jeden klik, musisz zacząć działać dzisiaj. Edukacja, dywersyfikacja i odwaga. Te trzy filary pomogą ci zabezpieczyć przyszłość i wykorzystać nadchodzące zmiany jako okazję, a nie zagrożenie. Pamiętaj, system może być potężny, ale prawdziwa wartość tkwi w tym, co trwałe i namacalne. Inwestując mądrze, budujesz nie tylko majątek, ale również wolność i niezależność. Nie daj się zwieść pozorom. Odkryj tajniki inwestycji w metale szlachetne i wejdź na ścieżkę, na której bogaci już od dawna osiągają sukces. Działaj, ucz się, inwestuj. Bo przyszłość należy do tych, którzy w porę podejmą decyzję. Nie pozwól, aby nadchodzące kryzysy były dla ciebie bolesnym przebudzeniem. Zbuduj swój fundament już dziś. Fundament oparty na wiedzy, rozwadze i realnej wartości, która przetrwa każdą burzę. Ten film jest więcej niż tylko opowieścią o złocie i srebrowych inwestycjach. To przewodnik, który pokazuje, jak myśleć inaczej, jak stawiać czoła zmianom i jak chronić to, co najważniejsze, twój majątek i twoją przyszłość. Jeśli usłyszysz te słowa, już wiesz, że masz szansę wyjść poza schemat. Masz szansę nie tylko przetrwać, ale również rozwijać się mimo niepewności. Nie daj się zwieść krótkoterminowym kryzysom. Myśl długoterminowo, inwestuj mądrze i bądź zawsze o krok przed systemem. To jest twoja chwila.
To jest moment, w którym możesz odmienić swoje życie. Wybierz rozsądek, wybierz wolność, wybierz mądrą inwestycję, wybierz metale szlachetne jako fundament swojej przyszłości. Działaj już teraz, bo jutro może już nie być takiej szansy.
Niech ta wiedza stanie się Twoim przewodnikiem po świecie, w którym prawdziwa wartość nie ulega przemijaniu, lecz rośnie wraz z Twoją decyzją.
Subskrybuj kanał, daj like, jeżeli chcesz więcej takich treści. Zostaw również komentarz.